Cześć, dzisiaj witam Was w typowo lifestyle'owym filmie. Będę mówiła o moich ulubionych serialach, więc jeżeli tak jak ja lubicie trwonić wolny czas na oglądanie coraz to kolejnych odcinków seriali i coraz to nowych seriali, to koniecznie musicie obejrzeć ten film do końca. Poza tym zbliżają się zimne jesienne wieczory, więc myślę, że to będzie interesujący temat. Oglądajcie dalej. Na pierwszy ogień idzie serial, który na długo zapadł mi w pamięć i przyznam szczerze, że oglądałam go już dwa razy. Mowa tutaj o serialu Dynastia Tudorów. Jest to serial, który opowiada historię króla Henryka VIII i ten król zasłynął tym, że miał 6 pięknych żon, których sukcesywnie się pozbywał różnymi sposobami. Jest to bardzo charakterystyczny monarcha w historii Wielkiej Brytanii, więc tutaj naprawdę to jest gratka dla tych osób, które interesują się historią. Poza tym w serialu macie piękną muzykę, więc tutaj jeżeli doceniacie takie rzeczy, takie małe rzeczy w serialach, to na pewno Dynastia Tudorów Wam się spodoba. To jeden z tych seriali, który należy do tych raczej niegrzecznych. Historia Henryka VIII jest pełna erotyzmu, więc w tym serialu zobaczycie też wiele rozbieranych i takich mocnych scen, więc jeżeli jesteście poniżej 16 roku życia, to raczej nie jest to jeszcze serial dla Was. Ale pomimo wszystko jest to też historia pięknych miłości, mówię tu o liczbie mnogiej, bo Henryk VIII, tak jak już wspomniałam, miał aż 6 żon. Jest to jeden z lepszych seriali, które widziałam już w swoim życiu. Odcinki trwają godzinę, więc tutaj jeżeli bardzo Wam się ten serial spodoba, to na pewno poświęcicie mu wiele, wiele godzin. Czas na moje najnowsze odkrycie, czyli Stranger Things. To jest serial, który moim zdaniem jest hołdem dla takich seriali z lat 80., 90. Serial typowo science fiction, mamy tam do czynienia z dziwnymi stworami. Ja w życiu nie sądziłam, że taki serial mnie zainteresuje, bo ja takich klimatów z reguły unikam, natomiast w serial wciągnął mnie już po pierwszym odcinku. Przegenialna muzyka, piękna oprawa graficzna. W serialu generalnie widzimy czterech młodych bohaterów, dzieciaki dosłownie, chłopcy w wieku pewnie 8 lat. No i właśnie to ich losy poprowadzą nas ku kolejnym odcinkom. Na razie jest tylko jeden sezon i ja już z niecierpliwością czekam na kolejny. Generalnie mamy tam do czynienia z takim społeczeństwem WASP, czyli z angielskiego White Anglo-Saxon Protestant, więc oznacza to tylko tyle, że mamy tam do czynienia z taką średnią klasą białych ludzi w Stanach Zjednoczonych. Nie wiem, co powiedzieć, żeby te potwory Was nie odstraszyły, bo wiem, że dziewczyny raczej nie lubią takich klimatów, ale uwierzcie mi, ja też podeszłam do tego serialu z ogromnym dystansem, ale jak dowiedziałam się, że na całym świecie ten serial bije w tym momencie rekordy oglądalności, to stwierdziłam, że muszę się dowiedzieć dlaczego. No i Polecam, żebyście sami zobaczyli. Kolejny serial, o którym muszę tutaj dzisiaj wspomnieć, to serial Breaking Bad. Opowiada on historię pewnego amerykańskiego nauczyciela chemii, Waltera White'a. I nauczyciel ten pewnego dnia dowiaduje się, że cierpi już na trzecie stadium nowotworu mózgu bodajże, o ile dobrze pamiętam. I w tym momencie wyzbywa się wszelkich lęków i postanawia zabezpieczyć swoją rodzinę finansowo, kiedy jego już nie będzie, i wstępuje w taki narkotykowy światek, spotyka swojego byłego ucznia, który produkuje metamfetaminę. Serial jest bardzo dynamiczny, dużo tam się dzieje, bardzo fajna muzyka, powiem po raz kolejny. Świetna obsada, tutaj Jesse Pinkman, też taka bardzo charakterystyczna postać tego serialu. Myślę, że kto już widział, to po prostu słowo bitch pojawia się tam pewnie jakieś 1000 razy. Ten serial należy do takiego top 3 seriali, które widziałam. Tego serialu wydaje mi się nie muszę jakoś przedstawiać, bo jest to chyba jeden z popularniejszych seriali, które dotąd w ogóle zostały wyprodukowane i to jest ogromna produkcja w ogóle w świecie seriali. Chyba żaden serial nie miał aż tak dużego budżetu. Mowa tutaj o Grze o Tron. Serial generalnie jest bardzo zawiły, bo opowiada historię kilku rodów i tutaj bardzo łatwo się pogubić, bo pojawia się milion różnych imion i wiadomo, jakby pojawiają się w różnych momentach serialu odniesienia do konkretnych postaci. Ja pamiętam, że przez pierwszy sezon było mi przebrnąć bardzo trudno, ale każdy odcinek kończy się tak interesująco, że po prostu nie da się nie włączyć kolejnego. Wiadomo, to jest jakby cecha każdego serialu, ale dla Gry o Tron jest to tak bardzo charakterystyczne, że no po prostu człowiek nie śpi po nocach, żeby tylko zobaczyć, co się dalej wydarzyło. Naprawdę piękny, piękny serial, niesamowicie zrealizowany, mnóstwo ciekawych miejsc, gdzie właśnie kręcono sceny, bardzo dobra obsada, świetna muzyka. No i naprawdę jestem pod wrażeniem w ogóle tego, jak został wymyślony język pewnego rodu. Nie będę Wam za dużo opowiadała. Serial w klimacie podobny do Dynastii Tudorów, o której już powiedziałam. Natomiast pojawia się tam więcej elementów fantasy, bo mamy do czynienia ze smokami, z różnymi innymi dziwnymi stworami. Poza tym, kto w tych czasach nie widział jeszcze Gry o Tron? Serial, który totalnie zawrócił mi w głowie, kiedy zaczynałam chyba studia, to Plotkara, czyli po angielsku Gossip Girl. Serial opowiada historię bogatych dzieciaków z Upper East Side, czyli z takiej bogatej dzielnicy Nowego Jorku, i te dzieciaki są gnębione po prostu przez tytułową plotkarę, która na swoim blogu publikuje kompromitujące ich artykuły. I tu oni się absolutnie nie spodziewają, kto to jest, i tak naprawdę przez kilkanaście Kilkanaście albo przez kilka sezonów nie wiemy, kto to jest. Serial jest interesujący pod tym względem, że możemy zobaczyć życie tych bogatych ludzi, jak to wszystko przebiega, jak się noszą, jakie miejsca w Nowym Jorku odwiedzają. Przyznam szczerze, że dla mnie, jako osoby, która miała już okazję być w Nowym Jorku, serial był bardzo interesujący, bo potem mogłam sobie wszystkie te miejsca zwiedzić i porównać z tym, jak to było w serialu pokazane. Więc taka gratka dla miłośników Nowego Jorku, bo właśnie to miasto w tym serialu wygląda naprawdę prześlicznie. Następny serial to też serial, który raczej zalicza się do tych kategorii dla tej młodszej widowni. Bardzo popularny wśród nastolatek Pretty Little Liars. Po polsku to jest chyba Słodkie Kłamczuchy, nie wiem, bardzo długo w ogóle nie było polskiego tłumaczenia tego tytułu. Dziewczyny dostają wiadomości od tajemniczego A i po dziś dzień nie wiem, kto jest tym A. Jestem z kolejnym sezonem coraz bardziej poirytowana, bo wydaje się, że już jesteśmy bardzo blisko, żeby odkryć tą tajemnicę, a oni znowu nas zaskakują i cały czas ta akcja się w serialu zmienia. Ja przyznam szczerze, że przestałam już oglądać ten serial wieczorem, bo podchodzi on już pod taki klimat horroru delikatnie, więc tu jeżeli boicie się ciemności i takich właśnie strasznych historii, to myślę, że wieczorem tego serialu nie powinniście oglądać. Faceci raczej nie będą zainteresowani tym serialem, to jest właśnie taki typowo dziewczyński, kobiecy serial. Ten serial właśnie dobrze pokazuje, co człowiek jest w stanie zrobić, żeby zachować swoje tajemnice. Czas na trochę krótszy, ale typowo śmieszny serial, dzięki któremu będzie Was bolał brzuch i mowa tutaj o How I Met Your Mother, czyli Jak poznałem Waszą matkę. Sezonów tego serialu było całe mnóstwo, ale to 20 minut, które spędzacie z jednym odcinkiem, powoduje tylko tyle, że będziecie oglądać tych odcinków w ciągu dnia pewnie 10-20, bo człowiek jak się wciągnie, to naprawdę nie może się odessać od seriali. Serial pełen jest zabawnych tekstów. Tutaj jeżeli fascynujecie się na przykład amerykańskim takim slangiem albo językiem użytkowym, który usłyszycie na co dzień na ulicy, to tutaj How I Met Your Mother na pewno Wam pomoże. Polecam oglądać ten serial tylko i wyłącznie z napisami, bez lektora, bo to aż boli po prostu. Ja na przykład amerykańskich seriali nienawidzę z lektorem, bo dla mnie to psuje całą zabawę. Więc tutaj z napisami polecam oglądać i naprawdę można zasłyszeć taki typowo fajny, nowojorski, angielski język. Serial opowiada historię przyjaciół, którzy spotykają się w pewnym amerykańskim pubie, opowiadają ciekawe historie. Generalnie poszukujemy matki, która pojawia się w tytule. Powiem jeszcze o dwóch serialach. Pierwszy z nich to serial Suits, czyli w garniturach. Kolejny amerykański serial na mojej liście. Opowiada o pewnej kancelarii adwokackiej na Manhattanie, do której trafia człowiek, który tak naprawdę prawnikiem nie jest, ale który ma niesamowite zdolności, jeżeli chodzi o zapamiętywanie różnych rzeczy. Wyniknie z tego wiele ciekawych sytuacji, jak i problemów. Piękni, przystojni panowie w garniturach to jest na pewno coś, co Was zainteresuje. I po raz kolejny pięknie pokazany Nowy Jork i dobra muzyka. Harvey Specter. I już chyba ostatni serial, czyli White Collar, białe kołnierzyki. W ogóle tutaj, jeżeli nie wiecie, co oznacza ten termin, to funkcjonuje on w ogóle w amerykańskiej socjologii jako ludzie, którzy wykonują prace biurowe, a tak zwani blue collar to są ci, którzy pracują fizycznie, czyli na przykład ludzie zajmujący się pracą na budowie i tak dalej. Więc tutaj coś takiego, czego być może nie wiedzieliście, to właśnie takie rozróżnienie white collar, blue collar. No dobra, ale wracając do tematu, tutaj w tym serialu White Collar widzimy współpracę między kanciarzem, który podrabia obrazy, w ogóle sztukę, który współpracuje z FBI tylko po to tak naprawdę, żeby pozostać na wolności. Co z tego wyniknie, zobaczycie właśnie w tym serialu. Naprawdę świetny serial z dobrym poczuciem humoru, mega przystojnym głównym bohaterem Neal Caffrey. To jest po prostu takie ciacho. Fajna dynamika serialu, pięknie przedstawiony Nowy Jork. Powiem to po raz kolejny, ale tak, zwracam uwagę na takie rzeczy. I cóż mogę powiedzieć, strasznie żałuję, że serial już się skończył i zazdroszczę tym, którzy jeszcze go nie widzieli i będą oglądali go po raz pierwszy. A, ostatnio zaczęłam też oglądać Mr. Robot. To jest serial o takim typowym geeku, który siedzi po prostu przed komputerem, wypisuje dziwne kody. Jest hakerem, który próbuje zmienić losy amerykańskiego społeczeństwa. Ciekawy serial pod tym względem, że ten chłopak, który jest głównym bohaterem, cierpi na chorobę psychiczną i tutaj właśnie jakby ten jego punkt widzenia w tym serialu jest taki, no, intrygujący, powiedziałabym, więc też polecam zapoznać się z tym nowym serialem. Wstyd się przyznać, ale nigdy nie widziałam Sex and the City, czyli Seksu w Wielkim Mieście. Nie widziałam też Przyjaciół od deski do deski, czyli takich naprawdę sztampowych seriali, które większość z Was już pewnie widziała, ale ja cały czas staram się wyszukiwać różne dziwne seriale, więc jeżeli też macie jakieś fajne tytuły, które chcielibyście mi polecić i też moim widzom. No i tak, jeżeli coś nowego pojawi się na mojej liście, to oczywiście na pewno się tym z Wami podzielę. Mam nadzieję, że taki typowo lifestyle'owy, luźny film Wam się podobał. Jeżeli chcecie takich tematów więcej, subskrybujcie mój kanał, na pewno takie filmy będą się co jakiś czas pojawiały. Ja Wam dzisiaj serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!